Miło gościć dzisiaj sześć drużyn, które przyjechały do Pieszyc i będą brały udział w turnieju o Puchar Przewodniczącego Rady Miejskiej Pieszyc. Znajdujemy się w Pieszycach, oczywiście w pięknym mieście położonym u podnóża Gór Sowich, w sali gimnastycznej szkoły numer jeden w Pieszycach. W tym roku siatkówka rozpoczyna Dni Pieszyc na sportowo, z czego jest nam naprawdę bardzo, bardzo miło.
Przyjechaliśmy tutaj z zespołem o nazwie Stara Gwardia. Generalnie jestem w tym zespole najstarszy, ale mamy tutaj chłopaków, z którymi kiedyś jeszcze jeździłem na obozy jako opiekun. Teraz chłopcy grają zawodowo w siatkówkę. Mamy między innymi w drużynie pierwszoligowego rozgrywającego Grześka Jecznika, ale mamy także tutaj chłopaków, którzy kiedyś reprezentowali barwy juniorów Bielawianki Bester Bielawa. Także będzie granie, jest też tutaj druga drużyna taka mocna, jeśli chodzi o skład. Są to zawodnicy drugoligowi obecnej Bielawianki Bester Bielawa, także myślę, że tutaj na turnieju w Pieszycach na pewno będzie spore, spore granie.
No, jesteśmy drużyną, e, która jest tutaj z powiatu dzierżoniowskiego. Ja jestem z Pieszyc, koledzy są z Dzierżoniowa. E, gramy sobie regularnie e, w poniedziałki, w czwartki, także chcemy się teraz sprawdzić na jakimś takiej poważniejszym wydarzeniu, jakim są Dni Pieszyc. Fajna okazja, żeby e, sportowo spędzić ten, ten czas, więc no, bierzemy udział.
Reprezentacje reprezentują niemalże cały powiat. Są drużyny z Pieszyc, są drużyny z całego powiatu. Patrząc po zawodnikach, są, króluje młodość i przede wszystkim doświadczenie. Życzę, aby ta rywalizacja była bardzo zacięta, ale oczywiście w, w duchu fair play. Tradycyjnie dostałem od pana sędziego gwizdek. Wykonam pierwszy gwizdek, aby tradycji stało się zadość.
Spotykamy się tylko na turniejach z racji tego, że każdy ma jakieś sprawy zawodowe. Zawodniki, zawodnicy grają w klubie, jesteśmy teraz po sezonie, czyli jest takie ala roztrenowanie i możemy spotkać się właśnie na takich turniejach typu turniej z okazji Dnia Pieszyc.
Są, jak widać, zawodnicy e, też, którzy grają e, bardzo dobrze w siatkówkę, są, e, mają dobre warunki, żeby dobrze grać w siatkę, więc no, zobaczymy. Myślę, że będzie zacięty tutaj pojedynek. E, ogólnie dla oka też będą fajne mecze. No i to, to tak dla Pieszyc to super wydarzenie pod względem sportowym i takim też może marketingowym.
W piątek będą, będzie turniej Turniej piłki nożnej na Orliku. To będzie turniej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Pieszyce, a w niedzielę będą zawody wędkarskie również o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Pieszyce.
Tutaj przyjeżdżamy dla, dla fanu, także spotykamy się, e, chłopaki częściej, ja trochę rzadziej, ale e, z racji tego, że e, brakuje gdzieś tam zawodników do gry, no to raz na kiedy uda nam się stworzyć jakąś taką paczkę i w tym miejscu dzisiaj się spotkaliśmy. Także e, po raz pierwszy na przykład Grzesiek Jacznik, e, ja taki skład, e, e, że tak powiem, skompletowany na ostatnią chwilę, ale, ale żeby dobrze pograć.
Regularnie, co jak tylko pojawiają się takie turnieje, no to staramy się brać udział. E, mamy ten sam skład mniej więcej zawsze, więc te zgranie jest. Zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie właśnie na tle takich przeciwników.
Jak najwięcej takich turniejów, szczególnie po, po tym okresie, e, kiedy kończy się sezon, e, warto tutaj e, cały czas być jednak w tym takim ruchu fizycznym e, i po to są też takie turnieje. No, szkoda trochę e, dla innych zespołów typu amatorskich, bo gdzieś tam dzisiaj muszą się zmierzyć z zawodnikami jednak e, z wyższego poziomu sportowego, ale to też jest okazja do sprawdzania swoich umiejętności na tle przeciwników o wyższej półce.
Takich rzeczy brakowało w Pieszycach. Fajnie, że, że to się odradza, te turnieje, że, że, no, że jest to zorganizowane tak, jak należy. Zachęcamy wszystkich mieszkańców, żeby w taki sportowy sposób spędzić dni Pieszyc.
Zapraszamy wszystkich mieszkańców, ale i nie tylko, mieszkańców całego powiatu dzierżoniowskiego zapraszamy na Dni Pieszyc, które odbędą się siedemnastego i osiemnastego, czyli sobota, niedziela. Rozpoczęcie Dni Pieszyc nastąpi siedemnastego czerwca w Parku Miejskim o godzinie siedemnastej. Serdecznie zapraszamy.